Proszę Państwa, no i właśnie dwójka dromaderów do orki zapewne jeszcze wróci.
O!
Zobaczcie, że ustawiła się zaraz obok samolotu
Ale na przykład w lotnictwie greckim e, zadania przeciwpożarowe przypisane są lotnictwu wojskowemu. I w ten sposób DROMADER polski, który jest standardem, standardowym samolotem przeciwpożarowym w lotnictwie Grecji, no tam nad Morzem Śródziemnym pożary lasów są dość częstą przypadłością, stał się jedynym w latach dziewięćdziesiątych polskim samolotem wojskowym eksportowanym do krajów NATO. O, proszę. Leci ponad Grecki widok Dromadera w kamuflażu ze znakami wojskowymi, niebiesko-biało-niebieskimi kołami, wcale nie jest
Zobaczcie,
Dromader
Samolocik
z rejestracją S P S U, jak widać. To jest samolot, samolot Marka Szufy, naszego wielokrotnego mistrza Polski, akrobata, a na co dzień również pilota Boeingów siedemset sześćdziesiąt siedem na trasie przez Atlantyk. I to znaczy ma identyczny, identyczną sylwetkę, ale nie ma tej samej wielkości. Oryginalny Curtiss Jenny J N cztery, który był pierwowzorem dla tego samolotu maleńkiego, był o trzydzieści procent większy. To znaczy ta, ta replika, która dzisiaj tutaj będzie pokazywana,
Jeden z tych samolotów jest pilotowany przez naszego kolegę, naszego kolegę aeroklubowego Sergio Silnika naszego
W powietrzu mamy Jumana, proszę Państwa, po drugiej stronie samolotu który wykonuje w tej chwili, wykonywał pętlę odwróconą, przeszedł teraz do metody, a DROMADER tutaj swoimi tysiącem koni mechanicznych potłukł nam się troszeczkę i odleciał na następny krok. Wracając do, do, do tej mini Jenny, kilkadziesiąt tysięcy złotych, raczej niż kilka, no kilkadziesiąt, tak powiedzmy, dwadzieścia parę tysięcy złotych, plus do tego silnik, ona lata na Rotaxie w tej chwili i e, przypomina nam wszystkim taką awiację z czasów bardzo pierwotnych, z czasów pierwszej wojny światowej, z czasów tuż przed pierwszą wojną światową, gdzie prędkość sto kilometrów na godzinę była rekordem świata.
Prędkości to klasa, która
Prędkość.